Patrząc na fotel już nie widzę go, widzę ciebie, jak siedzisz i płaczesz. Patrząc na tęczę widzę podbite oko, widzę przepaść głęboką. Czy mógłby ktoś tak wyzerować świat, żeby się nic nie stało do wczoraj? Bez słów co bolą, bez otwartych ran, żebyśmy się poznali od nowa. Wyzerować świat.
Ale towaru jest, ale jest towaru! Ze 30-40 ton!
Stało do wczoraj. Wyzerować świat bez otwartych ran, żebyśmy się poznali od nowa. Czy mógłby ktoś tak wyzerować świat, żeby się nic nie stało do wczoraj? Bez słów co bolą, bez otwartych ran, żebyśmy się poznali od nowa. Czy mógłby ktoś tak wyzerować świat, żeby się nic nie stało do wczoraj? Bez słów co bolą, bez otwartych ran, żebyśmy się poznali od nowa.
Bo ja tutaj na tym polu tę robotę tutaj to wiesz jakie warunki to będą?
Wiesz, że to trzeba pół warsztatu przynieść.
No tak. Napisz na nim zepsute.